Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem. Jest to temat, który głównie będzie dotyczył kobiet i będzie wsparciem dla kobiet. Chciałabym Wam opowiedzieć o perełkach księżniczki. Tak wygląda opakowanie zewnętrzne, które w środku ma kuleczkę. Kuleczka mi upadła na podłogę. Czekajcie, bo i tak otworzyłam, to i tak będzie do wyrzucenia. Tak wygląda kuleczka. W gazie są zamknięte zioła. To jest po prostu tampon. Czekajcie, przesunę sobie tylko, żeby nie widzieć kto tu co tam. W środku są zamknięte zioła. Jest to tampon, który stosuje się dopochwowo. Perełki te zostały nazwane perełkami księżniczki i są dostępne w internecie, natomiast ja kupuję od jednej zielarni. Jakby nie wiem, jaki jest tam skład, te, które są dostępne na rynku, a wiadomo, że jest to produkt, który wkładamy dopochwowo i muszą być to zioła sprawdzonej najwyższej jakości. Także jest to tampon, który umieszczamy dopochwowo na 2-3 dni. Można sobie zrobić taką kurację miesięczną. Ważne, żeby ten tampon zastosować po menstruacji. Aplikujemy go na 2-3 dni, wyciągamy i zalecenia producenta są takie, że robimy 2-3 dni przerwy i zakładamy nowy tampon. Natomiast są to zioła, które działają oczyszczająco wewnętrznie, czyli działają na różnego rodzaju stany zapalne, infekcje grzybicze i tak dalej. Będę jeszcze o tym mówiła, dróg rodnych. I czasem u wielu pań następuje etap oczyszczania już po tym pierwszym tamponie, więc jakby nie zawsze jest potrzeba, żeby aplikować ten tampon, przynajmniej z mojego doświadczenia tak wynika, kolejny w tego samego miesiąca. Wszystko zależy od dolegliwości, słuchajcie. Im jest, mówię, większy opór na różnego rodzaju leczenie, na przykład właśnie stany zapalne pochwy, jakieś upławy o nieprzyjemnym zapachu, żółtawe, świadczące o gorącej wilgoci, właśnie o tych toksynach, to po prostu ten tampon musimy aplikować kolejny raz. Tak on wygląda. Po prostu zwykły tampon, który się umieszcza wewnątrz pochwy. Jeżeli chodzi o skład ziół, które wchodzą w skład tego tamponu, to niestety muszę odczytać, bo nie pamiętam ich wszystkich. I zaraz Wam tu, drogie panie, powiem.
Ekstrakt z nasion smoczego drzewa, korzeń rabarbaru, pseudocydonia chińska, akacja, krokosz barwierski, palony ałun, sofora chińska, borneol, boraks i inne rzadkie komponenty roślinne tradycyjnej medycyny chińskiej. Jak już wspomniałam, ekstrakt z tych ziół zamknięty w tej małej kuleczce, w tym małym woreczku, nadaje się dla osób, które potrzebują nie tylko detoksykacji i oczyszczenia dróg rodnych. Bardzo często po takim oczyszczaniu, po takim aplikacji tamponem następuje oczyszczanie pochwy i to jest normalne, że złuszcza się błona śluzowa, złuszcza się naskórek, ale są też takie przypadki i to też krąży w internecie, możecie sobie poczytać, gdzie no, panie wydalały w cudzysłowie bardzo dziwne rzeczy, czyli jakieś zaległe skrzepy, jakaś zaległa struktura, która gdzieś tam dzięki ziołom została poruszona i wydalona na zewnątrz. Po prostu te zioła działają oczyszczająco. Wujek Google Wam powie o różnych aspektach i często tam jacyś lekarze się wypowiadają, że oni nie zalecają i tak dalej. Natomiast prawda jest taka, że umieszczając taki tampon dopochwowo, jesteśmy w stanie zniwelować wszelkiego rodzaju stany zapalne. Nieraz są upławy z krwistą wydzieliną, nieraz są upławy właśnie o takim żółtym kolorze, intensywne w zapachu. Jeżeli jest grzybiczne zapalenie pochwy, jeżeli następuje świąd pochwy, oczywiście przed aplikacją. Natomiast w trakcie również może wystąpić świąd i to jest jakby naturalny odczyn. Tam się zaczyna dziać i jakby to nie jest tym elementem, przez który musimy przerwać terapię. Po prostu poswędzi i <laughs> przestanie. Jeżeli ktoś ma bolesne menstruacje, takie menstruacje, gdzie jest przyblokowanie i ten okres nie może się tak rozkręcić, jeżeli są torbiele na jajniku, polipy różnego rodzaju, różnego pochodzenia, tak? Jeżeli mamy właśnie świerzb, czyli jakby upławy i swędzenie sromu, w momencie, kiedy mamy zapalenie przydatków macicy, czyli zatrzymanie odchodów poporodowych. Wszystko, co się wiąże z oczyszczaniem macicy i stanów zapalnych, stosujemy właśnie perełki księżniczki. Tak to mówię, wygląda.
Więc na wszelkiego rodzaju dolegliwości. I tak jak powiedziałam, raz na 2-3 dni się zakłada, nie wyciągając przez ten czas. Jeżeli wyciągniemy przed tym czasem, to musimy to wyrzucić. Ten tampon już się nie nadaje do ponownego użytku i zaaplikować sobie nowy tampon. Jak szybko się oczyszcza pochwa w takim czasie? To zależy, bo zazwyczaj ten okres regeneracji i odnowienia naskórka to jest kilka dni, ale już po pierwszym wyciągnięciu tego tamponu zaczyna się złuszczać błona śluzowa, właśnie wyściółka macicy. Jeżeli występują jakieś nadżerki, o mięśniakach mówiłam, o torbielach mówiłam, ale wiecie co, jeszcze kwestia, wiecie, w medycynie chińskiej wszystko jest połączone, więc jeżeli występują plamy pigmentacyjne na twarzy, związane właśnie ze zmianami hormonalnymi, mówimy właściwie z meridianem Chong Mai, czyli który jakby wchodzi do macicy. Jeżeli są sucha skóra też, zmarszczki na twarzy, to jest wszystko powiązane i również można w ten sposób perełkami księżniczki się wesprzeć. Czyli wszelkiego rodzaju stany zapalne plus kwestie urodowe. To można kupić w Delevin Prime. Cena jednej jest około 20 zł. Można tam się powołać na moje imię, nazwisko, może jakiś tam rabat Wam dadzą. Myślę, że warto wtedy zakupić większą ilość, bo to jedna kapsułka, nie kapsułka, tylko jeden tampon to jest jakby mało, jeżeli chcemy sobie powtórzyć terapię. Co jeszcze z takich obserwacji osobistych? Oczywiście w momencie, kiedy wyciągamy tampon i zaczyna się złuszczać nasza błona śluzowa, trwa to kilka dni, no to mogą się niektóre panie zdziwić, ale wychodzi coś takiego z pochwy na zasadzie jakby mokrego papieru, mokrej chusteczki i jakby to jest naturalny proces oczyszczania. Przez kilka dni po tym wyjęciu tamponu, w momencie kiedy się oczyszcza cały nasz ten układ rozrodczy, trzeba unikać seksu, żeby no jakby to się mogło odnowić, żeby nie było podrażnień i stanów bakteryjnych. Więc to jest taki okres, że abstynencji, że tak powiem, seksualnej, nie? Co bym chciała jeszcze? Aha, odnowiona jest ściana szyjki macicy, więc to jest tak jakby laser wewnętrzny, naturalna regeneracja i naturalna odnowa, czyli no jakby jest zupełnie nowy naskórek. To tak jak robimy peeling twarzy albo jak robimy kwasy na twarz. To jest mniej więcej taki sam efekt. No więc co, drogie panie, jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do Delevin Prime. Ja tam pod filmem nagram, nie nagram, tylko wrzucę kontakt do nich, jeżeli byście chciały sobie zamówić. Nazywa się to Perełki Księżniczki, sprzedawane są jednorazowo.
I można sobie od razu kupić kilka sztuk. Jeżeli są takie osoby, które no, mają te wszystkie problemy, o których ja mówiłam i nie chcą sobie na takiej zasadzie tylko odświeżenia wewnętrznego oczyszczenia zaaplikować, to muszą wziąć kilka. Czyli po menstruacji 2 dni do 3 tampon trzymamy, wymieniamy, 2 dni przerwy, kolejne zakładamy i tak dalej, i tak dalej. I tak zaleca właśnie producent, ale mówię, to jest kwestia indywidualna, musicie obserwować swój organizm. Nie czytałabym, słuchajcie, tych wszystkich kwestii, bo te kuleczki są stosowane w medycynie chińskiej od wielu tysięcy lat. I słuchajcie, no takie maleńkie zioła zamknięte w takiej kuleczce nikomu tam krzywdy nie zrobią. Oczywiście kobiety w ciąży nie mogą tego używać. Osoby, no, dziewczyny, kobiety, które nie przeszły pierwszego stosunku, menstruacja jest przeciwwskazaniem i chyba z przeciwwskazań to tyle. Jak mi się coś przypomni, to jeszcze powiem. Jeszcze sprawdzę. A, no oczywiście karmienie piersią również, bo jednak to są zioła, które jakby wpływają na cały nasz organizm i przenikają do niego. Także tak to wygląda kwestia tych dopochwowych tamponów ziołowych, oczyszczających, więc wszelkiego rodzaju schorzenia wspierająco jak najbardziej. Jeżeli są plamienia między menstruacjami, słuchajcie, jeżeli są, o, jak się rozwinie tampon, to jest dłuższy ten sznureczek, nie? I oczywiście on zostaje na zewnątrz. Jeżeli są właśnie plamienia między menstruacjami, jakiekolwiek upławy, takie objawy, które nas niepokoją, coś tam się zaczyna dziać, bo wiecie, jakiekolwiek zbite masy brzuszne, czy w macicy, czy torbiele, czy polipy, czy cysty, to jest kwestia zatrzymania chi, czyli zastoju chi i bardzo często za tym idzie śluzu, płynów, krwi i jakby z tego się buduje taka zbita, twarda tkanka. Te zioła mają w składzie takie zioła, które poruszają i oczyszczają. Chociaż tam chociażby krokosz barwierski, taki pierwszy to, co mi się teraz nasunęło na myśl, jest to zioło, które działa poruszająco na krew. Więc ludzie, którzy mają zastoje krwi, związane na przykład z krążeniem krwi, sine usta, niebieski nos, taki wiecie, z czerwonymi krwinkami, problemy krążeniowe. To nie jest zioło, które rozrzedza krew, ale ją porusza, tak? Czyli jeżeli mamy zastój, granatowe żyły pod językiem, to jest na przykład to jedno z ziół, które działa poruszająco. Jeszcze jedna prośba na koniec, kto dobrnął. Słuchajcie, próbuję uruchomić kanał na YouTubie, ale jest jakieś obostrzenie, że musi być 50 subskrybentów, żebym ja ten kanał mogła uruchomić, znaczy, no, nie uruchomić, tylko żebym mogła robić tam live'y.
No i teraz w momencie, kiedy ja bym chciała robić te live'y, nie mogę, więc najpierw muszę nagrać filmik, a żeby go przerzucić, słuchajcie, on się tam transformuje. Wiecie, to cały ten proces taki techniczny to trwa chyba z godziny. Ostatnio jeden film załączałam, to tak długo trwa. Więc moja prośba, ja Wam też wrzucę w komentarzu link do tego mojego profilu. Weźcie, kliknijcie proszę tam subskrybuj, żebym ja mogła przejść ten cały proces tam weryfikacji i żebym mogła robić live'y, bo muszę robić po prostu podwójną robotę ze wszystkim, a jednak chciałabym takie dłuższe kwestie zamieszczać również na YouTubie. Więc nazwa kanału też jest Gabinet Tradycyjnej Medycyny Chińskiej Shen, S samo HEN, czyli serce, i dam w komentarzu odniesienie do tego. Jeżeli będą jakieś pytania dotyczące perełek księżniczki, to bardzo proszę, piszcie w wiadomości prywatnej, czy zadajcie komentarz ogólny, ja postaram się na to odpowiedzieć. Także dziękuję za dzisiaj i jesteśmy w kontakcie. Dzięki.